Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szoper. Battlefield 3 oczywiście. Podbój przed Sekwanem. Zacznijmy od razu. Od razu zaczniemy grać, od razu będzie łatwiej już coś pokazać. Jest to mój pierwszy film, więc będę na pewno się trochę denerwował, ale pokażę wam, jak wygląda gra z mojej strony. Może komuś się to spodoba i z chęcią obejrzy film do końca. Dobrze. Dobra, pierwszy załatwiony, <laughs> czyli jest dobrze. Będzie dobry dzień w każdym razie. Dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy przy punkcie A. Nie, przy punkcie A, D widzę stąd raczej. Wow, jakiś czołg. Tam ktoś jest, czy nie ma nikogo? To jest tryb hardcore'u. Czy możemy zabijać swoich? Powiem szczerze, że nie jestem jakimś super fanem tego trybu, ze względu na to, że się za bardzo denerwuję, kiedy gram. Po prostu jest duża szansa, że mogę zabić swojego. No tutaj po prostu się nie zorientowałem. Dobrze. Teraz już na poważnie gramy. Zobaczymy, jak to będzie. Właściwie można zagrać kimś innym, technikiem na przykład. I od początku najlepiej. Tam jest czołg, będzie można spróbować go rozwalić. Dobrze. Zaczynamy, wchodzimy do akcji. Tam jest czołg. Nie wejdziemy za daleko, bo to bez sensu. Ale też nie będziemy siedzieć na tyłach. Po to mam bazukę, żeby kogoś tutaj... Wow, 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 wow. Wiedziałem, że coś tu będzie nie tak. Dobrze. Nie wiem, czy ten przejście przez ten most ma sens. A, moździerz. Widocznie nie miało to sensu. Z moździerzami to jest problem, że nie wiadomo, kiedy on cię właściwie dopadnie. Dobrze. Jeszcze raz od początku. Technik. I próbujemy punkt B ściągnąć. Najsensowniejszy się. Ciekawy tryb. Ale strzelają. Schowam się troszeczkę. Tutaj za bardzo nie mogą podejść bliżej. Ale ja mogę. Nie, nie, nie podnoś się, nie podnoś się. Sam do siebie mówię, ale to... Nie uważam tego za coś złego. Bo daję sobie otuchy, jak mi źle idzie. I nie tylko. Dobrze, to jest punkt B. Jesteśmy bardzo blisko tego punktu.
Można by go tutaj... O. Tak, chciałem zaznaczyć kogoś Q, ale niestety jest to hardcore. Właśnie. Za rzadko w tym trybie gram. O. Tak to jest. Gramy, gramy, potem zaczniemy nagrywać i oczywiście nic się nie udaje. No nie wiem, czy chcę być w tej drużynie, szczerze mówiąc. Mają dość specyficzne podejście. Opuść drużynę. Tutaj do kogoś dołączymy. Zobaczymy, jak pójdzie. Jestem dowódcą, super. To jedziemy na B. Moi podwładni. Moi żołnierze, moja rodzino! Ma być załatwione szybko i sprawnie. Rozumiem się. Szybka akcja. I po cichu. To też jest ważne. Dobrze, chyba ktoś we mnie ze snajperki ładuje. Aczkolwiek mogę się mylić. Tutaj jest nasz, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest jakiś pojazd. Mi się wydaje. Chyba nie, dobra. To jedziemy dalej, idziemy dalej, idziemy na B. Za szybko, za szybko. Tak, jestem dowódcą drużyny, powinienem uważać. Niestety. To co? Dowódca drużyny to snajper. To wygląda tylko... Chciałbym sobie odblokować zamek tutaj. Tak przy okazji dobrze jest go wziąć. To się ustawimy na razie. A się skitrał gościu. Tam gdzieś. Aż ty, dranie. Chodź tu, chodź tu. Coś się nie chce wychylić, dobra. Zrobimy akcję dość ciekawą. Może się wbić na wieżyczkę. W ten sposób też dawać trochę trafiony. Jeszcze. Wow, chyba to nie jest to dobre miejsce. Aaaa! Skubańcy, no. No nie! Żyj, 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 mały, żyj.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Się schować trzeba w krzaki teraz. Okej. Powolutku, powolutku dojdziemy do czegoś na pewno. Tam są nasi. To sobie rozwalimy. A oni tu siedzą. Spróbujemy pomału tutaj dojść do nich. I O, <laughs> już tak ładnie szło. Skuszy, ty niegodziwcze, ty. 8% zdrowia. No, dobra, dałem się złapać. Dobrze. Wchodzimy tutaj do akcji. Tam jest znacznik. Ojoj, nie stój tutaj, nie stój. O, rany, rany, rany. Nie, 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 nie. Przepraszam was bardzo, ale tak nie może być dalej. Coś z tym trzeba zrobić. Dobrze, po pierwsze, technika bierzemy. Idziemy od razu do akcji i spróbujmy coś tu wymyślić teraz. O, to jest akcja, proszę bardzo, teraz tylko apteczki troszeczkę by się przydało. Daj mi apteczkę, kolego. Dzięki, dzięki. Dobra, dobra. I wbijamy się dalej teraz. Chyba ten dźwięk oznacza, że już mam pełną energię. Możemy. Aaaa! Cwaniaczku ty. Trzeba się co jakiś czas tutaj wycofywać niestety. Aaaa! No nie, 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 niedźwiedzia, ty zły człowiek. Podnieś mnie jeszcze raz, to się wyturlam może. Teraz to już dupa. No miało być tak pięknie. Dobrze. No nie, nie mogę do ciebie wejść, a mogę wejść do czołgu. Dobrze, mogę wejść do czołgu. Dobra, wyjdziemy z tego czołgu. Może go nawet trochę naprawimy.
No nie wierzę, nie wierzę, nie widziałem! Moja wina, moja wina. Jeszcze nam czołg zabrali pewnie, tak? Tak. Super. Tak, to jest właśnie moja gra. Tak. Nie chwaląc się, tak. Jestem do bani. Widziałem, że aż tak bardzo. Dobrze, tu jest czołg i chyba go... Dobra. Widziałem, że jest pusty, chciałem do niego wskoczyć, ale raczej się nie uda tak łatwo. To wygląda, no, dostajemy baty. I to niemałe. Dobrze. Połóżmy się. Idźmy punkt A, spróbować przejąć. Od razu zmienię. Dobrze, dobrze, ja już nic nie mówię. Bo to nie ma sensu komentować. Dobra. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że jak będę biegł bokiem, to snajper mnie tak szybko nie załatwi. Może tak, może nie. Może to już ostatni dzień. Dobra. Co by tu zrobić? Spróbujemy jednak snajperem to załatwić sprawę. Jakaś troszeczkę. Wow, tu czołg przyjechał. No to pozamiatane. A tu się nie da wyjść. Super. To ekstra. To już pozamiatane tu jest. Kurde. To już dawno tak po dupie nie dostawałem. Jasne. Wybaczcie, wybaczcie. Nierozgarnięty jestem, jak widać dzisiaj. Czy kogoś uda się tam ściągnąć? Haha! I co? I co? Jak się ma mistrza? Oj, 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 oj. Tak, chociaż jeden udany strzał na cały pojedynek, ale taki, że klękajcie narody. Piękne to było.
Jest się z czego cieszyć, tak? No cóż. Dobrze, to jeszcze jedną rundkę. Mam nadzieję, że znajdzie się kilku wybranych, którzy będą godni zobaczyć ten film, to nie wyłączą po pierwszej misji i doczekają do drugiej rozgrywki. No jeżeli tak, to fajnie, fajnie. Co my tutaj mamy? Właśnie tą broń chcę zdobyć, ale trochę mnie zastanawia wymagania, jakie trzeba spełnić do tego, żeby ją zdobyć, bo zabić kogoś przy pomocy palnika sobie naprawdę nie wyobrażam. Podejść i mu prosto w kręgosłup wbić palnik, o. Albo zatłuc go palnikiem na śmierć, tak. Podejść mu i przez łeb mu strzelić, to już bliżej. Ale podpalić to takie niehumanitarne. Dobrze, co mamy? Szczyt Dymawendu. Bardzo fajna mapa. W trybie szturmu jest bardzo fajna. To jest fakt. Się zaczyna i przynajmniej widać tą kopułę, bo w podboju tego nie ma po prostu i wtedy mapa dużo traci na tym. Albo zrzut z lotniska w dół, jak już się na teren tunelu wchodzi. Też bardzo fajny motyw, naprawdę. Mapa jest dobrze dopracowana. Także założenia zostały spełnione w 100%. Dobra. Drużyny nie zmieniamy. Tutaj mamy snajper, medyk. Dobrze, może być. Ja sobie snajpkę zostawiam. Sprawdzę tylko, czy nie mam tutaj czasem dwójnóg, nie. Laser, latarka. Nie, na tym nie zależy. Ewentualnie dwunastka, ale wolę nie. Ósemkę wolę. Dobra, zaczynamy. Aha, nie mogę. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj bronimy. Bronimy, bronimy. Gazu, gazu, panie snajper. To sobie skoczymy do góry. To jest moja ulubiona miejscówka. A to chyba nie jest nasz pojazd.
Wrogi jeep w pobliżu waszej pozycji.
Tak, wrogi jeep właśnie.
O, ty cwaniaczku. No nie! Sorry, sorry! Gościu, pod lufę mi wlazłeś. A już miałem gościa, no. Go ściągnął pewnie ładnie. Trafiony, ale żyje. Dobra. W sumie dobrze go zabiłem, nauczy się, że tak nie wolno robić. Pouczające dosyć. Wow! O, rany. Medyk, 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 który tu ma apteczkę? Koledzy. Ty masz apteczkę, daj mi apteczkę. Wow. Zginęliśmy od jednego strzału. To nie z byle czego. Widocznie kogoś tutaj zabiłem, ale z tego co pamiętam, to był mój. Nie wiem, czy to w ten sposób się liczy, szczerze mówiąc. Tym razem technika. Moje odrodzenie. Fajnie by było na znacznik się odrodzić. W ten sposób. Zawsze jesteśmy już w dobrym miejscu na sam start. Dobra, idźmy to wyłączyć. Dobra. Spokój, spokój. Ktoś tam wlazł, czy co? Dobra, tu się gościu czołga, bardzo dobrze. No nie. <laughs> Ale inny mnie zabił. No cóż. Wymiana strzałów i niestety dostałem. Dobrze. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy, trzeba bronić. O, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję koledzy. Ktoś tutaj strzela do nas. Wydaje mi się, że to jest... A nie, ktoś nie żyje, dobra. Ale to był ten. Raczej. Dobrze, tu nie podejdą. To czekamy. Na razie tutaj nie ma co kombinować. Z samochodu strzelają. Chętnie polecę tam. Ładują. Yes! Po kostkach mu się przejechałem. Dobra, dobra, dobra. Stop, stop, stop. Bo tutaj coś mi tu lata. Jakiś robocik. Trafiłem go raz. Dobrze, dobrze.
Pełno snajperów już czuję. No już. A, dobra, zabiłem, zabiłem. O, to jest pan, który mnie zabił wcześniej. No cóż, brawo dla mnie, <laughs> zatem się zemściłem. Dobra, gdzie teraz jesteśmy? Jesteśmy tu. Dobra, to już chyba wyłączą. Spróbujmy. Trafić ten pojazd. A co tu się stało? Coś go zabiło, kolegę tutaj. Niedobrze. Ale... Myślałem, że się uratuje. No cóż. Próbowałem. No nie mówcie, że nam to wysadzą. Grunter, że tego nie powiedzieliście. Dobra. Helikopter. Jedziemy z tym koksem. Gdzie my w ogóle lecimy teraz? Tu się skacze na dół. Do góry, do góry! Panie pilot, do góry! Tam, punkt A. B. B, B albo A. Bo tu nie mogę wyskoczyć. No właśnie. Tam, tam, tam. W lewo. Dziękuję. Chcę wysiąść, chcę wysiąść, panie pilot. Wysiadamy. Dobra, żyję. To już coś. Medyk, medyk, panie medyk. Sanitariusz. Tego się nie spodziewałem. O rany. Tak, chciałem pokazać klasę. No dobrze. Ktoś mnie podniósł, bardzo dziękuję. Dobra. Spróbujmy zobaczyć, co tu się dzieje. Jak wygląda sytuacja. Tu ktoś biegnie. Podjechał samochodem. Gdzie ten samochód? Tam. Dobra, rozwalmy ich ręcznie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pojazd możemy sobie naprawić. I go wykorzystać za chwilę. Do obrony. Bardzo w prosty sposób. Wystarczy zrobić tak. Trochę się jeszcze cofnąć. Stać na działko. I mamy bardzo fajną pozycję tutaj. Być jeszcze lepsze. Stąd nie wyjedzie. Dobra, dobra, znalazłem wyjazd, to jest dobrze. Się nie spodziewają tego raczej. Dobrze, gdzie oni są? Ha! No i to ja rozumiem. Dobra, tutaj podejdziemy jeszcze bliżej. Wow, wow, wow. Chowamy się, chowamy. Gdzie oni są, gdzie oni są? Widać kogoś? Nie widać nikogo? Dobra, nie będziemy tu siedzieć jak te ciule. Wyjdziemy na akcję. Mam nadzieję, że ktoś wykorzysta ten pojazd, żeby tak nie stał. Nie po to się męczyłem. No dobra, trochę dla zabawy. Ale to jest dobra linia obrony. Tak czy inaczej. Oj. Dobrze, dobrze, dobrze. Coś tu się stało przed chwilą, ale chyba jest opanowana sytuacja. Dobrze, dobrze. A, no tak. Tak. Mogło być tak fajnie. No cóż. Dobra. Jedziemy. Szybciutko, szybciutko trzeba tą wojnę wygrać. Kolego, co ty tutaj masz? Dobra, weźmiemy z samochodu, jedziemy. I znowu spróbujemy tym moim planem to... Łoż ty cwaniaku, łoż ty cwaniaku. Chodźcie, chodźcie tutaj. Cwaniaczki. Powinien być jakimś generałem po prostu z takimi pomysłami to... Ty robocie jeden wredny ty. Cwaniaczku jeden ty. Jak ja cię dorwę tu zaraz. Który taki mądry? Przyznajcie mi się. Może siądziemy z tego pojazdu.
Coś przydaje się do tej pory, więc naprawmy go i ciśniemy dalej. Dobra. Oż ty draniu ty. Dobra, już nic z niego nie zostanie zaraz. Dobra, nie wyjdę tędy. Wow, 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 kolego, kolego, ratuj, ratuj. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo mi smutno i źle i muszę kogoś <clears throat> zastrzelić, żeby mi się ten stan poprawił. Czyli mieć radość z wygranej, satysfakcja. To jest to, czego szukam. Dokładnie to. Dobra, gdzieś tu są wrogowie. Gdzie są wrogowie moi? No nie, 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 ty draniu. Ty draniu. The Dog Null. I jest w jakimś klanie. Znaczy, jak ktoś jest w klanie, to znaczy, że jest lepszy, tak? Trzeba się zastanowić, jak to działa. Też ładnie powiedziałem. Dobra. Czasem gadam bez sensu, fakt. Czasem nawet często. Gdzie oni są? Gdzie są te fertki, pierdki? No nie wierzę. 1000 apteczek, a ja dostałem po prostu w twarz. No i sprawiedliwości nie ma. Dobra, czas stąd wypadać chyba. Wypad z baru robię. Dobra, aż ktoś się pokaże na mapie. Tak, teraz wszyscy pobiegną tam. O, może trochę akcji mi się przyda. W końcu.
Dobra. <laughs> Tak czy inaczej, raczej wygraliśmy. Chyba że jeszcze uda mi się kogoś zabić szybciutko. Zaraz, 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 szybko, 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 wbijamy, wbijamy. I akcja stulecia. Takiej akcji jeszcze nie było. Nigdy w Battlefieldzie. Atak, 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 atak. I szybko zabijamy kogoś. No prawie. Fakt, było szybko, nie było zabijania, ale to znaczy, że część planu się wykonała, a to jest bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, mam nadzieję, do zobaczenia. Jako pierwszy film mam nadzieję, że jest dobrze zrobiony, bo to nad tym się zastanawiałem najbardziej, czy będzie po prostu dobrze zrobiony. W samocenie, jeżeli nie, to pewnie go wyrzucę bardzo szybciutko, ale dziękuję bardzo. To wszystko. Do usłyszenia.